Siemano, siemano, z tej strony wekqt. To jest pierwszy odcinek na tym kanale. Dzisiaj gramy w Minecrafta i od razu na wstępie chcę już powiedzieć, że jakbyście mieli jakąś lepszą nazwę, bo ta była robiona tak na szybko, to piszcie w komentarzach. No i jeszcze odnośnie jakich gier, jakie byście chcieli zobaczyć na tym kanale, też piszcie w komentarzach. No i jak, no jakiejś muzyki, jaką bym puszczał w tle. Także y, już rozpoczynamy grę bez zbędnego mówienia. Y, no a oczywiście jak będzie pięć łapek w górę, no to następny materiał będzie z kamerką też. No i jak będzie dziesięć łapek w górę, następny materiał pojawi się nawet dzisiaj. A obecnie gram jeszcze w Hearthstone'a, więc chyba będzie następny materiał z Hearthstone'a. No to no świat. Ja tutaj zrobię cięcie, żebyście nie czekali. No to już jestem i jesteśmy na jakiejś wyspie. Czy nie? Jakieś, na jakimś pagórku, a tutaj sobie tak ty. Aha, ty. I. A ja tutaj chcę mieszkać. Fajnie tutaj jest. U, o, au. No to od razu może zacznijmy rąbać drewno. No i tak jak już mówiłem, pięć łapek w górę, następny filmik z mate-, yy, następny materiał z kamerką też. dziesięć łapek w górę, następny materiał już dzisiaj. No to pierwsze co tutaj zrobimy, no to może jakieś tam trochę drewno zbieramy i zrobimy sobie jakiś, jakiś domek prowizoryczny. Jakiś tam taki na szybko domek skleimy.
Oj. Poczekajcie, no trochę zabrakło drewna, no to jeszcze trochę pozbieramy. No i ten materiał będzie bardzo krótki, ale następne będą lepsze. Drugi materiał, tak, tak jak mówiłem, będzie na pewno z Hearthstone'a. No właśnie jakoś, tak nie wiem, dawno nie grałem z Hearthstone'a. Ale tak jak mówiłem, to są początki u mnie w tym Hearthstone'ie, ja tam jakoś profesjonalnie nie gram. Ja dopiero sobie założyłem konto. Także liczcie na jakieś cuda. Nawet myślę, że może przegram, ale nie wiem. O ja, no to trochę przymało mamy tutaj tych deseczek. Później tam wyrąbiemy tutaj może te wszystkie drzewa i zrobię tu jakiś większy domek. No bo fajnie tutaj jest. Ale na razie no to tam w tym pierwszym odcinku, no to nawet nie warto. Także... O. Poczekajcie, telefon mi dzwoni. Okej, już. No i tutaj to drewno musimy ściąć. No i jak zrobimy domek, no to skończę może odcinek. Także musimy budować. Kurczę, muszę. Aj. O, już się robi tej noc. Ale spokojnie. Wytrzymam. Poczekajcie, zobaczę, ile już nagrywam. Okej. No i jeszcze sobie... Aj. Jeszcze sobie będziemy musieli pójść po to drewno, ale teraz będzie już trudniej.
Teraz to już się boję wyjść. Hmm. Tylko żeby mnie to nic nie zjadło. Bo tutaj tak jedzą, że... Minecraft to jest naprawdę taka gra, że... Dobra. O. To skosimy. W następnym odcinku zrobimy może kopalnię. W ogóle ekwipunek zrobimy. A tutaj na razie, aby tak po prostu robię jakiś domek, jakieś miejsce. Jakieś tak tam prowizoryczne. Oj. Znowu mi zabrakło drewna. Głodny się trochę robię. Ale w następnym odcinku spróbujemy coś upolować. O nie, chyba widziałem zombie. Dobra. Albo nie. Nie wiem. Dobra. Aj. Się tutaj. O, już, już będzie dobrze.
Hmm. Ojej. I do domku. Dobra, jeszcze trochę nawet desek zostało. Tutaj wezmę tak. Tutaj zrobił drzwi, ale na razie nie mam. Nie mam tyle drewna. No nie mogę. Patyki wezmę. Sorry za, za te krótkie cięcie, ale musiałem gdzieś pójść. Także chciałem powiedzieć, że to już jest koniec filmiku. No i to był wekqt. Siema.